Jest taki przepis, jest. Że za stanie na balkonie rozebrany można 150 zł mandatu dostać od Straży Miejskiej.
A to ja nie wiedziałam.
Słucham?
Nie wiedziałam.
No, jest.
No tak samo jak mówili w tym, że na balkonie, żeby nie palić.
No albo z praniem.
No to schowaj tego papierosa.
A z praniem jest tak, jeśli administracja nie wyraża zgody, nie mogą wisieć, nawet jak są balkony w praniu, nie może.
A to obiad, a to są tylko... Ja, jakie ceny są okropne, to o Boże. W naszym bloku w ogóle tutaj całe otoczenie
Mhm.
No to już.
bardzo... Nie spotkałem się jeszcze z takim otoczeniem, żeby ktoś coś do tego. No a ja tu mam babcię, jak pani widzi.
Mhm.
Ta babcia jest moja chora, Alzheimera.
Mhm.
I gdy potrzebuję pomocy czy coś, to ludzie idą, służą pomocą.
Tak powinno być, że najbliższy sąsiad to jest chyba bliższy jak brat za granicą.
Jak nicą, dokładnie.
<laughs> Tak.
Dobry sąsiad to podstawa. Mu przypilnuje mieszkania, wszystko, jak kogoś nie ma.
I w potrzebie to...
Po szklankę cukru można iść.
Tak, i w potrzebie, jak zanim się do brata za granicę ruszy, to sąsiad już jest pod ręką.
Sąsiad pilnuj chałupy i do widzenia.
Tak.
Tu masz klucze, podlej kwiatki, nakarm psa. Spuść do Wisły rybki i po temacie.
A i sąsiad jest przyjemny i ludzie ci z pomocą w każdej chwili. No, to wiesz, że masz się na kim oprzeć.
Mhm.
A jeżeli sąsiad jest nieprzyjemny i nie masz u niego żadnego, że popójdziesz i coś potrzebujesz i on ci odmówi, no to w ten czas jest katastrofa na bloku.
U Anity byłem, to przecież mnie te sąsiadki to darły mordę, że wiesz, że palę na balkonie. Te straż miejska chodziła i groziła.
Nie zawsze się ma sąsiadów takich dobrych, więc no i plusy i minusy. No. Lepiej jest czasem mieszkać w domu, z tym, że wiadomo, dom to jest takie odosobnienie troszeczkę.
A kiedyś nasz sąsiad wyszedł do piwnicy, patrzy i nic nie ma w niego piwnicy. Te niedobre chłopaki mu wszystko ukradli.
No tak.
Wiadomo, jak to jest na bloku, to różnie bywa. Nowe bloki, dużo włamań było. A tak to jeden drugiemu pilnuje mieszkania, znajomość zawsze jakaś jest. Można z kimś pogadać, prawda? A nie tak samemu w tych czterech ścianach.
Zawsze przyjemnie.
No ja uważam, że jak coś sąsiadki nie ma w tej chwili, bo wyjechała ma i wiem, że jej nie ma, to jak tam coś stuka czy coś, to ja potrafię wyjść, zobaczyć, czy tam się do ich drzwi ktoś nie wkrada.
Zobacz. Zobacz.
No.
Zobacz.
A bardzo często, wie pani, tutaj na tym wkradają się te narkomani, pijacy, tacy taki bezdomni. Nie, nawet do mnie do domu wszedł bezdomny.
Jak?
No i chciał pieniędzy, ja mu pieniędzy nie dałam, tylko mu dałam bułkę, dałam mu pić.
Cisza! Będziesz w kamerze. Będziesz nagrany, są dowody na ciebie, że za dużo szczekasz. Cisza! Dzień dobry, sąsiad. Będzie pani w ukrytej kamerze. Będą dowody na panią.
Lepiej nie.
No ludzie się znają, bo tak jak sobie osiedla pobudowali te getta, że jak nie ma plastikowego klucza, to nie wejdzie do chałupy, no to za
Wcześniej mieszkałam w ogóle na Ursynowie, więc tam też jest tak fajnie, bo tam też są różne parki i las, ale tu też, że tak powiem, znaleźliśmy takie ustronne miejsce i też można sobie odpocząć.
Ale jak ja była mała, to rodzice mnie kochali.
Teraz też cię kochają, prawda?
Tak.
Najpiękniejsza moja Halinko jesteś, tak? Gwiazdo? No oczywiście, że tak. Nie ma takiej pięknej Halinki drugiej jak moja Halineczka. Tak, kochanie? Moja gwiazdunia moja. A jest bardzo szczęśliwa, jak ja ciągle mówię. Moja gwiazdeczka, moja gwiazdunia. Moje kochane.
Akurat nie mam czasu, bo muszę... Chodź. No chodź, już chodź. Idziemy. Muszę sunię nakarmić.
Nie no, ja to nie mogę powiedzieć
Chodź, szybciutko.
jeszcze. Ale jak wystarczy ten, to proszę.
Sąsiadka. Halo? No cześć, zaraz będę w głównej alejce. Bo tu boczną idziemy. No, na razie, pa. Przepraszam, ale muszę kończyć.